Piątek 28 lutego, Malwina Muzyczka, witam i zapraszam na dzisiejsze wydanie magazynu miejskiego. A o czym dzisiaj powiemy? Profilaktyka a ty. Przegląd młodych talentów. Piękny uśmiech, zdrowe zęby. Komenda Miejska Policji, a także Zespół Szkół nr 5 w Zamościu zainaugurowali akcję Profilaktyka i ty. Od 26 do 28 lutego funkcjonariusze Zamojskiej Komendy Policji wspólnie z Zespołem Szkół nr 5 w Zamościu inaugurowali pierwszą w mieście edycję ogólnopolskiego programu profilaktycznego Profilaktyka a ty. PAT to program mody na życie bez uzależnień, profilaktyki rówieśniczej, dobrych wiadomości, a nie protestów, zaproszeń, a nie wykluczeń, destygmatyzacji młodzieży wykluczonej lub środowiskowo marginalizowanej, bez nagród i działania za coś, nie robienia co się chce, ale odpowiedzialności za siebie i innych. PAT to głos młodzieży w profilaktyce uzależnień.
Chcemy pokazać młodzieży poprzez naukę, poprzez spędzanie wolnego czasu wspólnie z rówieśnikami, jak można, nie idąc pod budkę z piwem, nie dokonując przestępstw, nie biorąc narkotyków, spędzać wolny czas. Właśnie przez profilaktykę, przez naukę, przez kształtowanie w dzieciach tych dobrych podstaw, żeby później w tym wejściu w życiu dorosłe miały zaczątek do tego, jak należy postępować. Jest to świetna zabawa, bo dzieci spotykają się wspólnie z rówieśnikami, poprzez naukę dowiadują się, jak należy postępować, żeby nie wpaść w nałóg narkotykowy, żeby nie wpaść w nałóg z alkoholem, nie wejść w konflikt z prawem.
Chodzi o profilaktykę rówieśniczą, że rówieśnicy rówieśnikom, że młodzież po prostu dla młodzieży gra, dla młodzieży robi, ale nie tylko. Robi też młodzież program profilaktyczny czy spektakl nawet dla swoich rodziców, dla nauczycieli.
26 lutego w świetlicy Komendy Miejskiej Policji w Zamościu odbył się casting do przedstawienia profilaktycznego Sekret.
Casting odbył się 2 dni temu. Jest taka w ogóle idea PAT-u, by spektakl przygotować w bardzo krótkim czasie przy olbrzymim zaangażowaniu młodzieży. Zobaczymy za chwilę, jak młodzieży szkół zamojskich to wyszło.
Są bardzo zaangażowane, przyszli bardzo licznie też na casting. Było 89 osób, prawie 90 osób, które pracowały, starały się, dawały z siebie naprawdę wszystko.
Młodzież miała jedynie 2 dni na przygotowanie spektaklu.
Gram osobę, która namawia dzieci, zagubione dzieci, do brania używek, które ułatwiają im na krótki czas dojść do sukcesu, ale to jest sukces nietrwały.
Przede wszystkim mamy na celu przedstawienia takiego działania, może wyobrażeń rodziców na temat dzieci, które niosą za sobą pewne skutki, najczęściej właśnie negatywne, dlatego że presja rodziców wywierana na dzieciach może mieć bardzo duże konsekwencje. I to właśnie próbujemy pokazać dzisiaj.
Myślę, że w pewnym stopniu są skuteczne, a na pewno dla osób, które się interesują sztuką i graniem jakichś ról, to jest fajna, fajna sprawa.
Spektakl został wystawiony podczas uroczystej gali 28 lutego na scenie Zamojskiego Domu Kultury. W pierwszym liceum ogólnokształcącym w Zamościu odbył się przegląd młodych talentów. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Zamoyskiego w Zamościu już od kilku lat jest szkołą odkrywania talentów i w ramach tego projektu organizowany jest corocznie przegląd młodych talentów.
Ten Dzień Zdolności i Talentów jest tematyczny, bo tak jak zgłosiliśmy do właśnie Szkoły Odkrywców Talentów, chodzi nam o takie obszary tematyczne, czyli pierwszym właśnie trwającym w tej chwili jest matematyka, czyli zdolności matematyczne odkrywamy. Właśnie skończyły się potyczki matematyczne naszych uczniów, wyłonieni zostali zwycięzcy.
Potyczki matematyczne zdaniem uczniów nie były trudne, ale za to podchwytliwe.
Jest to specyficzny konkurs, ponieważ pytania nie są trudne, ale są bardzo podchwytliwe. I cała trudność jest w tym, żeby wychwycić haczyk w każdym pytaniu.
Poprzeczka zawsze jest tak samo, zawsze jest tak samo wysoka, bo nasza pani profesor Bubiłek zawsze ją ustawia najwyżej, więc ci, co biorą udział w tym teleturnieju, to naprawdę są bardzo dobrzy matematycy.
Poza tym odbywały się pokazy talentów z fizyki, talentów społecznych i lingwistycznych, a także artystycznych. Młodzieżowy Dom Kultury w Zamościu podsumował konkurs plastyczny Piękny uśmiech, zdrowe zęby. W czwartek 27 lutego w Młodzieżowym Domu Kultury imienia Kornela Makuszyńskiego w Zamościu podsumowany został czwarty wojewódzki konkurs plastyczny Piękny uśmiech, zdrowe zęby. Przedsięwzięcie, którego celem była promocja zdrowia oraz minimalizacja wpływu chorób jamy ustnej na ogólny stan zdrowia człowieka, a także kształtowanie zachowań sprzyjających zdrowiu, zorganizowane było przy współudziale Wielospecjalistycznego Centrum Stomatologicznego w Zamościu oraz Rady Rodziców MDK.
Jest to już kolejna edycja wspólnie z Wielospecjalistycznym Centrum Stomatologicznym w Zamościu z panią doktor Marcyniuk. Kilka lat temu wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić taki konkurs.
Nieśmiało zaczęliśmy od naszego miasta, a dzisiaj jest to konkurs wojewódzki. Na konkurs nadesłało pracę przeszło 400 dzieciaków z 36 placówek całego województwa.
Komisja konkursowa, której przewodniczyła dr Danuta Marcyniuk, wybrała 21 spośród 433 prac przesłanych na konkurs przez 37 placówek z województwa lubelskiego.
Pewno dzieci, nauczyciele czy rodzice, interesując dzieci tą tematyką, dzieci są zapoznawane, zagłębiane. Sama nazwa Piękny uśmiech, zdrowe zęby, to tak jak już powiedziałam tutaj do zebranych dzieci, to jest taka bardzo estetyczna nazwa mówiąca o estetyce człowieka, ale ma to dużo głębszy sens, bo przecież jest też druga strona, zaniedbane zęby, to jest siedlisko bakterii i my tu próbujemy też dzieciom to przybliżać, że wówczas jest to ognisko chorób w całym organizmie. Nie mówimy, że ktoś choruje na ubytki w zębach, że ma próchnicę, tylko choruje na zapalenie wsierdzia, zapalenie osierdzia, na choroby reumatyczne, a niestety źródłem tych wszystkich chorób są zaniedbane zęby.
Staramy się dzieciom cały czas wpajać tą profilaktykę prozdrowotną. Organizujemy szereg konkursów, quizów, zagadek, zabaw dydaktycznych. Realizujemy różne programy edukacyjne, w których są treści prozdrowotne. Staramy się często wychodzić do instytucji różnych, gdzie promowane jest nie tylko zdrowy wygląd, zdrowe żywienie, ale również wszystkie zalety i wartości dobrego odżywiania się.
Praca przedstawia tak, że jestem na dworze i myję zęby. No i obok jest tak to moja piłka.
Powiedzcie, czy warto myć zęby i dlaczego się powinno myć zęby?
Warto dlatego, że jak się nie będzie myć, to można mieć taką czarną dziurę. Że myć zęby po to, żeby być zdrowym.
Uroczyste podsumowanie konkursu i wręczenie nagród uświetnił występ zespołu wokalnego oraz zespół tańca nowoczesnego Raptis działających w MDK. Na dziś to wszystkie informacje. Życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.